Fiat Uno na czarnych tablicach ze Skierniewic. Jeszcze kupiony w salonie w Skierniewicach. Łowicka 127, Fiat Ukar. Jeszcze w takim stanie, błyszczący, to już dzisiaj rzadkość. Nie ma rdzy, przynajmniej nigdzie nie widać. Może trochę tylko na tylnym błotniku coś tam, jakaś lekkie obtarcie. Zadbany. Pewnie jakiś dziadek jeździ, bo takimi samochodami jeszcze z tyłu z mapą. 2011 rok i z apteczką starą. To jeżdżą tylko jacyś seniorzy, jakieś dziadki. Fajny. Zadbany.